Cześć! Tak się cieszę, że Cię mogę tutaj gościć. Bardzo się cieszę, że znowu się słyszymy. Co prawda po kilku miesiącach przerwy, ale myślę, że ostatecznie wracam do nagrywania podcastu. Te kilka miesięcy to był czas, kiedy wydarzyło się mnóstwo niesamowitych rzeczy. Opowiem Ci dzisiaj o nich, ale najpierw zaobserwuj proszę mój podcast na platformie, na której mnie słuchasz. Ten drobny gest bardzo wiele znaczy dla twórców, no i dzięki niemu nie umkną Ci kolejne części moich opowieści. Zatem o czym będzie dzisiaj? Ten odcinek to będzie update, swoista aktualizacja tego, co działo się u mnie i Malezji w ostatnim czasie. Cofniemy się do wakacji, przebrniemy przez całe lato, jesień, zimę, nasze pierwsze wspólne święta. Opowiem Ci o naszych wyzwaniach treningowych, o moich mikrokryzysach, spadku psychicznej formy, drobnych przypadłościach, które nas obie dopadły, zaskoczeniach, w tym finansowych, no i planach, bo bardzo intensywnie planuję, co dalej. Niekoniecznie w kontekście konkretnych wydarzeń. Jeśli spodziewasz się deklaracji pojechania C-klasy na najbliższych zawodach w otwartym sezonie, to na to nie licz. Ja też tego nie oczekuję sama od siebie, nie mam na to wcale ochoty w tej chwili. Natomiast moje plany bardzo się zmieniły w kontekście tego, że otworzyłam głowę na to, co możemy wspólnie robić i uwierzyłam w to, że mój koń jest perfekcyjny i jest w stanie podejmować wyzwania, które przed nią stawiam. Bo ym, w dzisiejszym odcinku będzie też trochę o zmianie filozofii, która mnie dopadła, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczna sobie i ludziom, którzy mnie otaczają i pchają do dobrej zmiany. Po co chcę o tym mówić? Wydaje mi się, że taki update to będzie naturalny pomysł na to, żeby wrócić do formy podcastowej, żeby zaktualizować to, co się u nas dzieje i żeby dać sobie punkt wyjścia do kolejnych tematów, które będę chciała poruszać. A oprócz tego myślę, że w środowiskach jeździeckich bardzo brakuje otwartości i takiej opcji postawienia sprawy jasno. Jest wiele bolączek, o których mówi się wprost, na przykład tematy związane z finansami, ale jest też trochę takich kwestii, które zostają owiane bardzo długo widmem tajemnicy i niekoniecznie wprost chcemy o nich mówić. Pomyślałam, że moją misją i celem będzie wywlekanie takich rzeczy na światło dzienne, mówienie o nich, poddawanie ich pod dyskusję i namawianie do tego, żebyśmy wspólnie zabierali zdanie w tych tematach. Myślę, że to ogromna wartość dla osób, które planują kupić konia w najbliższym czasie, ale też dla młodych stażem właścicieli, którzy mogą czuć się trochę osamotnieni w sytuacji, w której się znaleźli. Doskonale potrafię sobie wyobrazić, jak bardzo przytłaczające emocjonalnie są te pierwsze tygodnie, miesiące razem, a pewnie nawet lata, jeśli ma się pierwszego konia.
No i myślę, że osoby, które nie mają konia i nie planują go kupić, ale jeżdżą i są fanami jeździectwa, też znajdą tutaj sporo wartości dla siebie. Liczę na to, że po wysłuchaniu tego odcinka zostawisz po sobie ślad w komentarzu tutaj na platformie albo wpadnij do mnie na Instagramie. Wszystkie wiadomości bardzo mnie motywują i sprawiają, że wierzę, że media społecznościowe mogą robić dobrą robotę. Zatem zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Na początek cofnijmy się do wakacji. Lato było absolutnie wspaniałe, szalenie łaskawe, pełne słońca, suchych, słonecznych dni. Ponieważ było tak pięknie, moja sytuacja życiowa trochę się zmieniła, zyskałam szansę spędzania większej ilości czasu w stajni, na budowaniu relacji z koniem, na ogarnianiu naszej nowej rzeczywistości. Zdecydowałam też, że odłożymy letnie wakacje na jesień, na moment, kiedy się troszeczkę ogarniemy, ale przyznaję, że też szkoda mi było rezygnować z lata w Polsce, bo było no, szalenie piękne w tym, w tym roku. Dzięki temu w stajni mogłam być całe dnie. Piłam rano kawę, drugą brałam na wynos i jechałam. Jeść z końmi śniadanie, obiad i kolację. Z Mal budowałyśmy naszą rzeczywistość. Zaczęłyśmy treningi pod siodłem. Zaczęłam od tego, że jeździłam trzy razy w tygodniu, czasem cztery. Zawsze miałam trening z moją trenerką. Dużo pracowałam z ziemi. Na początek po prostu robiłyśmy jakieś lonże rozruchowe, trochę pracowałyśmy w stępie, bardzo delikatnie. Natomiast szybko zainteresowałam się tematem takiej, takiego treningu fizjoterapeutycznego dla koni celowanego. Bardzo mi zależało na tym, żeby wzmocnić Malezję, ale też żeby uelastycznić jej ciało i dać jej możliwość do tego, żeby była gotowa na zadania, które przed nią zaczęłam stawiać. I tak e, zaczęłam studiować literaturę, rozmawiać z koniarami i koniarzami, z fizjoterapeutami, szukać różnych metod dla nas. Niesamowitą zabawą było nauczenie Malezji rozciągania się na smaczki i na lizawkę. Robiłyśmy to namiętnie w korytarzu stajni przez całe wakacje. Dużo też łaziłyśmy po drągach, ja z podobnym skupieniem jak ona. Na początku efekty tej pracy nie były spektakularne. Dla niej ogromnym wyzwaniem było w ogóle wejście na te drągi, wytrzymanie w stój, zaakceptowanie tego, że ja jestem obok i oczekuję konkretnych rzeczy. Natomiast szybko złapała, że to jest przyjemność i że jestem kimś ciekawym w jej życiu i że rzeczywiście fajnie jest to robić. A ja miałam ogromną motywację do tego, żeby kontynuować te nasze treningi, no bo widziałam, że one przynoszą efekty, że ona się coraz lepiej czuje.
Głównie psychicznie zaczęła się uspokajać, nie była już taka nerwowa, ale też fizycznie. Na ten stan fizyczny na pewno też miała wpływ dieta. Malezja latem jadła mnóstwo, a ja oprócz szału fizjoterapeutycznego miałam też szał dietetyczny. Wdrożyłam jej suplementację, mocno zainteresowałam się kwestią ziół. Podchodziłyśmy do tematu baru ziołowego na różne sposoby kilka razy w wakacje. Ostatecznie stanęło na takich ziołach wyciszających, uspokajających, ale też wzmacniających. Pojawiła się dzika róża, serdecznik, nagietek, tymianek, mięta, ale też drożdże i suplementacja biotyną, bo niestety lato upłynęło nam pod znakiem zgniłej strzałki. Powiem Wam, że sama wizyta kowala, moja pierwsza z moim koniem, była dla mnie dość stresująca. Natomiast okazało się, że przez to, że Malezja ma drobne, ciasne kopytka, no to ta strzałka nie jest w stanie wietrzyć się dostatecznie i niestety jedna z nóg podgniwa. Jednocześnie odkryłam, że Malezja nie jest koniem, który chętnie podaje nogi, więc zaczęła się codzienna pielęgnacja. Najpierw e, uczyłam ją po prostu wytrzymywać i podawać te nogi w sposób, który jest dla nas wygodny, niestresujący i też odbywa się z poszanowaniem moich pleców. No a potem zaczęłam kręcić różne mikstury. Em, oczywiście korzystałam przy pielęgnacji tej strzałki z różnych gotowych preparatów, ale dosyć szybko się okazało, że one są niezadowalające, więc kręciłam mikstury na parafinie sama. Trochę też eksperymentowałam z olejkami eterycznymi. Ostatecznie okazało się, że wszystkie te sposoby, czyszczenie kopyt takie bardzo uczciwe, mycie manusanem i e, pielęgnacja, czasem nawet kilka razy dziennie, dało bardzo dobre efekty. E, całe lato i całą jesień e, po tym wyleczeniu miałyśmy już z kopytami spokój. Sytuacja się zmieniła wraz z pierwszymi śniegami i błotami zimy. No więc powtarzamy teraz całą procedurę od początku, ale wiem, że ona działa. No i wiem, że nie mogę też oczekiwać od siebie i od kopyt Mal cudów w tej chwili. To jest proces, który będzie trwał pewnie jeszcze kilka miesięcy, zanim to, to kopyto będzie w takim stanie, że ono się będzie w stanie samo wietrzyć i oczywiście też wzmacniamy odporność od wewnątrz. No ale Liczę na to, że czas będzie tutaj e, lekarzem i będzie miał absolutnie leczniczy efekt. Oprócz jakichś kłopocików z kopytami, mm, w stajni też zapanowało zapalenie spojówek. Niestety tutaj winę ponosiły muszyska, które były obecne na padokach. Nie było ich wcale dużo, dlatego że stajnia, w której stoimy, bardzo skutecznie walczy z, obie- z owadami. No natomiast pojedyncze sztuki się pojawiały. No i okazało się, że one przenoszą bakterie z jednego konia na drugiego. No i tutaj zdziwiłam się któregoś razu, ściągając mal z padoku na nasze codzienne ćwiczonka, bo okazało się, że wczoraj oko było zdrowe, a dzisiaj z oka się leje ropa. Mm, obdzwoniłam kilku weterynarzy w okolicy. No i okazało się, że rozbiłam bank, to znaczy dowiedziałam się, że to wcale nie są mity i weterynarze nie przyjeżdżają znowu tak chętnie do takiej błahostki, jak to określali. Zdziwiłam się, bo kilku z nich powiedziało, że przecież i tak nie będę zakrapiała tego oka dwa razy czy trzy razy dziennie antybiotykiem, więc mam czekać, aż przyjdzie samo. Ponieważ ja nie lubię czekać i taka bierna postawa jest mi absolutnie obca, a dodatkowo bałam się powikłań i nie widziałam powodu, dla którego ona miałaby cierpieć po prostu z powodu tego oka, no to skonsultowałam się z naszym psim weterynarzem. Samodzielnie pobrałam wymaz, na podstawie zdjęć dostaliśmy receptę na antybiotyk. No i zakrapiałam to oko trzy, czasem cztery razy dziennie i wiecie co? Nie uwierzycie, ale wszystko przeszło. Em, wyleczyłam konia, odetchnęłam z ulgą. Maska towarzyszyła nam całe lato i myślę, że tak już zostanie, ze względu na to, że w momencie, kiedy czytałam o leczeniu, wspomaganiu leczenia tego zapalenia spojówek i tak dalej, przejrzałam mnóstwo badań y, i case studies z stajni. No i okazuje się, że konie często zakuwają sobie oko albo zapruszają jakimiś resztkami siana czy słomy. Latem, kiedy jest y, sucho i w powietrzu unosi się dużo takich rzeczy, no to ryzyko, że to się może wydarzyć, jest szczególnie mm, duże. Stąd kupiłam nam zestaw bardzo gustownych masek. Wszystkie już były łatane od czasu wakacji kilkanaście razy. Myślę, że jeszcze sezon nam posłużą, ale raczej nie są to rzeczy najtrwalsze i najlepszej e, jakości. Albo po prostu Malezja nie szanowała ich dość mocno. Wakacje i lato to był taki czas, kiedy pochyliłam się nad naszą rutyną i wypracowałyśmy sobie wielokrokową, bardzo skomplikowaną codzienność. Jak przyjeżdżałam do stajni, to biegłam do niej, żeby ją wygłaskać na padoku. Dzięki temu bardzo szybko zaczęła rżeć na mój widok i przychodzić do płotu, prosić, żeby ją głaskać, drapać. Szalenie to polubiła. Po paru minutach takiego głaskania zabierałam ją do stajni. Tam się czyściłyśmy, uczyłam ją podnosić nogi, oswajałam ją ze sprzętem, który zgromadziłam. Malezja się odsadzała na początku ze stresu bardzo mocno, więc wspomagałam się różnymi patentami na wiązanie bezpieczne konia, przejściówkami. Ostatecznie w ogóle z tego zrezygnowałam i zdecydowałam się jej nie przywiązywać, żeby niepotrzebnie nie ryzykować eskalacji mm, jakichś nerwów i nie e, prosić się o trudne sytuacje. Zaakceptowała to bardzo szybko i myślę, że zostaniemy już przy tym, nie widzę potrzeby, żeby to zmieniać. Wydaje mi się, że to jest dużo bezpieczniejsza opcja, zwłaszcza że w stajni zwykle jesteśmy same, albo ja nie bywam w czasie, kiedy jest tam jakiś nadmierny tłum. Ze względu na to, że Malezja jest taka nerwowa, trochę chimeryczna czasem, bardzo wrażliwa, no to ja zawsze pilnuję tego, żeby w czasie tego czyszczenia, czy chwilę po nim, ona zawsze zjadła porcję sieczki przed ruchem, czy jakimkolwiek treningiem, który ja dla niej zaplanowałam. I mając na myśli trening, no to na początku to były wyjścia na spacer wokół stajni albo po prostu łażenie ze sobą po padoku. Nawet nie ze względu na to, że ta treść i sok żołądkowy może się w takich sytuacjach rozchlapywać po ścianach żołądka, po odźwierniku, tylko raczej właśnie z myślą o tym, żeby to była jakaś codzienność, ale też żeby zadbać o tą nadprodukcję soków trawiennych w czasie, kiedy no takie wyjście ze stajni, czy w ogóle przebywanie ze mną na początku, gdzie ja jednak mam jakieś oczekiwania mm, treningowe, mogło, y, mogło ją to stresować. Liczyłam na to, że ta sieczka trochę zminimalizuje ewentualnie wpływ tego stresu na układ pokarmowy. E, teraz tą sieczkę też podaję, ona czasem bywa zjedzona, czasem nie. No na początku była wciągana nosem w ogóle bez mrugnięcia okiem. Teraz bywa różnie, ale pamiętam o niej zawsze i nawet jak nie jest zjedzona, to liczę na to, że będzie zjedzona później. No zazwyczaj po takim leniwym i bardzo powolnym czyszczeniu robiłyśmy albo jakiś trening w siodle, albo z ziemi. Z ziemi bardzo ym, dużo Pracowałyśmy na drągach, e, zwłaszcza no właśnie w tym okresie letnim, takim przejściowym. Bardzo mi pomogły dwie książki w planowaniu w ogóle tych treningów, dlatego że dla mnie na początku to było dosyć stresujące. Ja jechałam do stajni i sobie myślałam, no dobra, no to wyczyszczę i co dalej? Trudno mi było samej sobie narzucić jakąś taką rutynę i zaplanować treningi. Jednak inaczej jest, kiedy jest się cały czas z trenerem albo on ma dla nas jakieś zadania, a inaczej, kiedy trzeba o to zatroszczyć się samemu. I mnie bardzo pomogła książka Trening ogólnorozwojowy koni wydawnictwa Galaktyka. A kiedy szukałam natchnienia do pracy z ziemi i o zatroszczenia się o ten brzuch, plecy i tak dalej, to korzystałam z książki pięćdziesiąt pięć ćwiczeń korekcyjnych dla koni, którą bardzo polecam kupić i która jest absolutnie fenomenalna. Ona bardzo tak układa tematy, em, można sobie wyszukać ćwiczenia, e, po określonych problemach, czy tam potrzebach koni. No ale też jest tam kilka takich programów wstępnych, bardzo, bardzo fajna, jeśli nie wiecie, cóż czynić z koniowatym i jak w ogóle można zacząć pracę z ziemi i czego ona może was i wasze konie mm, nauczyć. Obecnie prawie z niej nie korzystam, dlatego że em, pracujemy z ziemi w trochę innym trybie, ale o tym e, za chwilę. Co po treningu? Bez względu na to, co robiłyśmy, to mając dużo czasu i ciesząc się ciepłym, słonecznym dniem w stajni, zazwyczaj zabierałam ją na myjkę, którą musiałyśmy przepracować. Potem była chwila na masaż, na jakieś rozciąganie w stajni. Em, moja trenerka pokazała mi, w jaki sposób rozciągać em, konia na lizawkę i jak e, właśnie go rozgłaskiwać po treningu. Bardzo fajnie się to sprawdzało, to też wierzę, że bardzo pomogło nam stworzyć więź i zbudować e, zaufanie. No a co potem? A potem albo powrót na padok, albo spacer, albo trawa. Był taki czas, że w stajni była naprawdę piękna, zielona, więc e, chodziłyśmy sobie w różne miejsca, żeby ona mogła jeszcze poza padokiem e, tej trawy zaznać. Więc lato upłynęło nam pod znakiem budowania zaufania, takiego spokoju, przypatrywania się sobie, nagradzania współpracy, no i budowania y, powtarzalnych schematów, takich, które nie stresowałyby też mnie. I ja w tym czasie usłyszałam takie zdanie, że trzeba tak długo powtarzać jakiś element prosty, aż on się nam znudzi całkowicie i dopiero wtedy można przejść sobie w górę.
No ja sobie to bardzo wzięłam do serca, bardzo mi to pomogło zdjąć też z siebie presję, żeby robić jak najwięcej, jak najszybciej i Bóg wie co. Na samym początku w ogóle wyzwaniem było pójście na spacer wokół stajni. Malezja bała się kur, które gdzieś tam krążyły, e, diabelnie, zerkając wzrokiem na nas. Mm, bardzo zazdrośnie patrzyłam na inne konie, które wychodzą na łąki wokół stajni ze swoimi właścicielami i tam chillują. Dla nas to było przez chwilę niemożliwe, ale krok po kroku udało się najpierw wychodzić na spacery wokół stajni, potem w ogóle w pola. Udało nam się też pojechać w teren, gdzie się okazało, że Malezja jest wybiórczo płochliwa, ponieważ miałyśmy dwie sytuacje z zającem. Raz niemal na niego wjechałyśmy, a za drugim razem on wyskoczył na nas, niemal wpadając mi w siodło, natomiast ona zupełnie była niewzruszona tą sytuacją, ja się bardziej przestraszyłam niż koń. Obecnie nadal trenujemy wychodzenie ze stajni, natomiast w drugą stronę, już nie w pola i łąki, tylko mm, wychodzimy taką y, krótką wiejską drogą, która prowadzi y, do lasu. To jest mniej więcej pięćset metrów, <laughs> które musimy przejść po to, żeby wyjechać wygodnie w teren. Dosyć mocno mnie to stresuje, ale y, czuję, że to już jest czas, żeby tamtędy też zacząć się poruszać. I robimy to. Staram się wybierać takie spokojniejsze dni, no ale w tej chwili już wyjście jest w ogóle możliwe, więc oswajamy się z psami, z chodnikami, ze słupami elektrycznymi, z autami. Powolutku. Czy popełniłam jakieś błędy na tym etapie? Myślę, że błędami bym tego nie nazwała. Natomiast teraz z perspektywy jesieni i pracy ze specjalistą, który zajmuje się zachowaniami końmi i koni i wspiera nas w pracy z ziemi, myślę, że za bardzo zafiksowałam się na takim pojęciu zbytniego pobłażania, litowania się nad nią. Ja mm, wkręciłam sobie, że to jest koń bardzo wrażliwy, z ogromnymi potrzebami emocjonalnymi, e, który zawsze będzie nerwowy i bardzo, bardzo gorący. Tak nie jest. Ona jest po prostu normalnym koniem, od którego można wymagać i w którego należy wierzyć, że poradzi sobie z wyzwaniami, które przed nią stawiam. I y, lekko przejdę do jesieni, która nadeszła w tym roku niespodziewanie szybko, ponieważ to był czas, kiedy zaczęłyśmy pracować właśnie w duchu nowej filozofii, czyli z wiarą i nadzieją, ale przede wszystkim wiarą w to, że ona może robić niesamowite rzeczy i że wspólnie możemy cieszyć się nie tylko takimi codziennymi drobiazgami, ale też po prostu sportem.
U nas po kilku miesiącach doszło do małego kryzysiku. E, mam wrażenie, że takie pobłażanie, odpuszczanie, litowanie się, e, doprowadziło do tego, że Malezja w pewnym momencie postanowiła po prostu nic nie musieć i cieszyć się, em, jedynie łąkami, jedzeniem do oporu, tym głaskaniem, masowaniem i tak dalej. Oczywiście to jest, e, półprawda i rzecz, którą mówię z przymrużeniem oka, natomiast faktem jest, że po kilku miesiącach, kiedy ona już się wyraźnie odbiła fizycznie i psychicznie, e, praca zaczęła nam iść dużo gorzej, co było dla mnie niespodziewane. Em, kryzysik rozpoczął się, zbiegł się w zasadzie w momencie, kiedy musiałyśmy zrobić zęby. E, w stajni był dentysta, który po przeglądzie zarekomendował, żeby te zęby jej zrobić. Dla mnie to był niesamowity stres. Ja byłam przerażona tym, że trzeba to zrobić. E, długo się tego bałam. Do tej pory, jak widzę w stajni, że takie rzeczy się dzieją, to uciekam. Nie patrzę i nie myślę o tym, że, e, we wrześniu będzie nas czekała powtórka, bo na szczęście okazało się, że Malezja ma poprawny wzorzec ścierania zębów, że dobrze kompresuje wszystkie, mm, naciski. No i sposób, w jaki była dotychczas prowadzona, nie, em, w uzębieniu żadnych szkód nie wyrządził, więc ta kontrola raz do roku na razie jest zalecana. Jakoś dam radę. Natomiast wraz z, do czasu dentysty trening szedł nam świetnie, natomiast jakoś to się tak zdarzyło, że po korekcie zębów zaczęło się sypać. No i pracowałyśmy wtedy też dużo na lonży. Malezja odmówiła pracy, ym, części zadań, które przed nią stawiałam. Zmartwiło mnie to. Myślałam sobie, że może gdzieś tam przyczyną jest, ym, kwestia fizyczna, natomiast wszystkie one zostały wykluczone. To po prostu był bunt, y, po pół roku bycia razem. Mm, no i dlatego zdecydowałam się na współpracę z behawiorystą. Em, I jestem nią zachwycona i bardzo Wam ją polecam. Jeśli tylko się zastanawiacie nad tym, czy zaufać, y, osobie, która poprowadzi Was z ziemi, a potem z siodła, w takim kontekście właśnie pracy w zgodzie z behawiorem, e, kwestiami neuropsychologicznymi i tak dalej u koni, to bardzo, bardzo polecam chociażby spróbować, dlatego że dało mi to mnóstwo pewności siebie i bardzo dużo narzędzi do tego, żeby zarządzać, e, wyzwaniami, które przed nami stoją. E, efekty tej współpracy widzę natychmiast. Zmieniłam zupełnie sposób, w jaki pracowałyśmy z ziemi. Zmieniłam swoją postawę, to w jaki sposób podchodzę do konia, czego od niego oczekuję i wymagam, czego oczekuję od siebie i kiedy potrafię sobie odpuścić. Mm.
W zasadzie efekty takie naprawdę piorunujące dla mnie miałam już po pierwszej sesji. Obecnie jesteśmy na takim etapie, że Malezja dzięki tym treningom zaczęła dużo lepiej pracować z ziemi nad swoim ciałem, poprawiła jej się równowaga. Przestała tak mocno denerwować się w galopie, który na jedną ze stron był dla niej bardzo trudny i bardzo taki też emocjonalnie spalający. W tej chwili dzięki tym regularnym treningom no ona jest wzmocniona, dużo elastyczniejsza, silniejsza. Oczywiście nadal to nie jest super idealna sytuacja i będziemy cały czas kontynuować e, te treningi i pracę też z ziemi według wytycznych. No ale jestem zachwycona efektami i naprawdę widzę, że to miało kolosalny wpływ na jej ciało i na mój mental, za co jestem sobie i sobie bardzo wdzięczna, że dałam sobie szansę spróbować i że świetnie też wybrałam dzięki rekomendacjom i poleceniom bliskich mi koniarzy. No i przyszły święta. Długo bałam się w ogóle o nich marzyć. Nie chciałam sobie wyobrażać świątecznych sesji ani niczego w tym guście. Natomiast czas leci nieubłaganie i te pierwsze pół roku minęło nam bardzo szybko i nagle się okazało, że jest grudzień i że kupuję bordowe kantary i że zaraz będziemy robić zdjęcia w lampkach. I tak było. W święta i w grudniu w ogóle troszeczkę wychillowałyśmy, trochę ja musiałam odpocząć. Czułam, że nie mam tak dużo siły, żeby jeździć. Te dni były też masakrycznie krótkie. Dla mnie ta pogoda, ciemno, zimno, mokro, no to było trudne do wytrzymania. Przeszłyśmy też przez tematy derkowe, które gdzieś tam były źródłem pytań i stresów, natomiast to poszło łatwo. No ale jak tylko święta się skończyły, to wróciłyśmy do treningów, takich regularnych, zupełnie z inną, świeżą głową i okazało się, że ta przerwa była potrzebna. Zazwyczaj tak bywa. Tym razem nie było inaczej. Ja wróciłam wypoczęta, Malezja wróciła wzmocniona. Naprawdę kontynuujemy teraz to wszystko, co się zaczęło jesienią i wczesną zimą. No i jestem zachwycona. I obecnie jesteśmy w takim momencie, kiedy robimy super rzeczy, próbujemy nowych rzeczy i przede wszystkim ja nauczyłam się ją mądrze wspierać, motywować do tego ruchu zdrowego, ale przede wszystkim jej zaufałam, bo to jest rzecz, której mi brakowało i która myślę, że bardzo spowalniała nasz postęp, który i tak teraz z perspektywy czasu wydaje mi się błyskawiczny, ale Marta, z którą jeżdżę, pokrzykiwała czasem po placu: zaufaj jej, nic złego wam się nie stanie. Ja nie byłam w stanie tego zrobić, natomiast teraz wiem, że Mam cudownego konia, któremu absolutnie mogę zaufać i któremu mogę też zaufać, że on sobie poradzi w sytuacjach, których ja od niego oczekuję i które przed nami stawiam. To tyle z newsów yy, i z opowieści, co u nas. Jeśli chodzi o takie bieżące plany, no to absolutnie będziemy współpracować nadal z osobą, która się opiekuje nami z ziemi i z siodła. Cały czas będziemy sobie trenować. Zaczęłyśmy ostatnio więcej pracować na drążkach. Mnie się przypomniało, jak bardzo to uwielbiam. Zaczynamy wprowadzać też nowe elementy pracy z ziemi, rzeczy takie bardziej gimnastyczne, nastawione na zwiększenie elastyczności, ale też świadomości jej ciała, po to, żeby ona umiała go tak rozważnie i świadomie używać. Jeśli chodzi o plany na nadchodzący sezon, to coraz śmielej myślę o tym, że być może będziemy gotowe na to, żeby przydarzył nam się jakiś starcik. Najchętniej widziałabym to w naszej stajni, żeby nie musieć stresować się dodatkowo wyjazdem. To pewnie nie będzie u nas możliwe, ale być może będzie możliwe gdzieś blisko, gdzie ten transport nie będzie nadmiernie wymagający. No ale oczywiście to wszystko jest do y, dyskusji. Dla mnie starty nigdy nie były jakimś celem, mnie to też nie bawi nadmiernie, natomiast czuję, że możemy obie w sobie znaleźć siłę, żeby się pokazać innym i żeby zobaczyć, jak sobie radzimy też w takiej sytuacji i czy potrafimy być nadal tak zgrane jak dotychczas. Tym samym kończę. Yy, korzystając z tego, że nadal mamy styczeń, życzę Wam wspaniałego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i uroczyście oświadczam, że będziemy słyszeć się częściej. Tymczasem dziękuję, dobrego dnia, do usłyszenia, cześć, pa!